Początek, podpina się prądownicę do tego węża
Przybliż się, żeby widziało.
i jak idzie woda tędy, tak tu wylatuje ten wąski strumień. Tłoczą wodę ze zbiornika do tych węży cienkich. Przez motopompę. Motopompę się, to dokłada się do motopompy, te węże wkłada się do zbiornika do wody i motopompa.
Wyciągnął to motopompę.
Motopompa to jest ta tutaj.
Ta pompa pompuje wodę. Tak, ale no.
Odwrócimy go. Zakłada się go do węża. I tu jest taki słupek na końcu, żeby nie woda kazała.
Ale wszystko zobaczycie, jak będziecie stać
Do motopompy, taki kamyk. I to tutaj idzie woda tędy się przez ten słup do motopompy. Tu
I na drugą stronę węże, tak?
też można. I tu zakłada się prądownicę.
Oj, no to jest tutaj skomplikowana sprawa.
Co? Dobra.
Syrena.
Jak nie było prądu, jak się jechało do pożaru, nie było samochodu z sygnałem, to się jechało na tej syrenie.
Ale jest to. To trzeba się.
Sobie wodę, tam 2600 litrów wody.
Czyli wozi wodę ze sobą.
Ze sobą, tak. On do pożaru przyjeżdżał i znowu, nie do zbiornika.
Nie będzie, nie ma czasu, żeby pompować.
Czasem, bo nie ma, w zależności, że nie ma zbiornika, nie ma studni, to się gasi. Tutaj gaśnica jest taka śniegowa, tu jest kilof do rąbania tam drzewa, jak potrzeba. Tak? Tak. To są zegary ciśnienia, jakie jest, zdaje się, tu są obroty silnika, jakie silnik ma obroty, a tu jest ta motopompa taka, jak była w garażu, to jest auto.
Tak. Zostawiam prądownicę.
Tutaj się włączy. Tak.
Teraz jest małe
To weź trzymaj!
Potrzymaj trochę.
Potrzymaj tam.
Pozwól mu, Michałku, teraz, pozwól Kamilowi podtrzymać.
Już, teraz jeszcze podtrzymaj.
Idziemy na ten pożar.
Ewelinka.
Pan strażak będzie nas przewoził. Wow.
A, jak do pożaru się jedzie, jest czterech strażaków siada, to jest dorosłych mężczyzn, to chodzi ich mniej, jak was. I czterech tu siada z tyłu, tu siada komendant, dowódca i tu jest kierowca siedzi. I jedziemy do pożaru. Ten przodu, jedzie do pożaru, tak? Jedziemy. Spuszczamy ręczny i jedziemy do przodu, do pożaru jedziemy. I przejechaliśmy na miejsce pożaru. I już jesteśmy na miejscu. I gasimy pożar, wychodzą strażacy, wylatują szybko, wyskakują z samochodu, tam do węża rozciągają i gaszą pożar.
Co wam się najbardziej podobało w remizie? Tak?
Mi się podobała taka pompa. Mi też.
A tobie?
Syrena.
Tobie się ta stara syrena, tak? Tak.
Kaski.
Tobie się podobały kaski. Komu się podobało coś jeszcze więcej?
Mi rękawiczki. Też rękawiczki.
Rękawiczki tam widzi. Rękawiczki, tak? Dobrze. A powiedzcie mi, co strażacy w Rozdzielu mają na wyposażeniu swoim?
Pompy. Auta.
Dwa auta?
Jedno.
No, dobrze. Co jeszcze mają?
Samochód strażacki.
A jakiego koloru jest samochód strażacki?
Czerwony.
Czerwonego, dobrze. A jakby się zdarzyło jakieś nieszczęście, był wypadek lub pożar, to na jaki numer trzeba zadzwonić?
Na 1, 9, 8.
Na 998, tak?
Albo, tam jeszcze powiedział chłopczyk, powiedz.
Albo? Kto powiedział?
1, 1, 2. 1, 1, 2.
O, dobrze, 1, 1, 1, 1, 2. A kto z was chciałby być strażakiem?
Ja!
Dużo. Wszyscy po dzisiejszej wizycie. Dobrze, powiedz, dlaczego chciałbyś być strażakiem?
Lubię gasić pożary.
Mam nadzieję, że nie podpalać, tak? A ty dlaczego?
To nie. Lubię pomagać ludziom.
Lubisz pomagać, rzeczywiście, bardzo ładnie.
Ja wiem. Syreną.
Aha, <laughs> tak, a ty dlaczego chciałbyś być?
Bo lubię jeździć samochodem strażackim.
Samochodem.
Chcesz być kierowcą, tak?
Tak.
Strażackim.
Dobrze, a czego trzeba życzyć strażakom w dniu ich święta?
Proszę.
Dużo zdrowia i szczęścia.
Szczęścia, zwłaszcza w akcjach, które prowadza. Czy strażacy tylko gaszą pożary? To co jeszcze robią?
Nie. Pompują wodę.
Pompują wodę na przykład. Co jeszcze? Tobie? Wiesz?
Nie.
Nie wiesz, proszę.
Rozcinają auta.
Tak, w czasie wypadku, więc ratują ludzi z wypadków, tak?
Piją motorower.
Dobrze. Mam pytanie do panów. Jak panowie tę niespodziewaną wizytę oceniają?
No to jak zwykle, jak zawsze, bo to jest co roku, tu pani przychodzi z tą młodzieżą i zapoznają się ze wszystkimi, no a w tym roku mieli jeszcze większą graczkę, bo zobaczyli nasz nowy samochód.
Jakie wydarzenie was czeka w niedługim czasie?
No, poświęcenie samochodów, to się nazywa.
Na kiedy to planujecie?
24 maj.
I oczywiście zapraszamy wszystkich mieszkańców.
Wszystkich mieszkańców i tę młodzież też. Niech przyjdą do
Tak jest.
Za przyjęcie nas tutaj, za pokazanie dzieciom tego, co ich tak bardzo interesowało, o czym myślały, chyba nie przespały od piątku ani jednej nocy do dzisiejszego dnia.
kościoła.
Nawet jeść się już im nie chciało dzisiaj w stołówce obiadu. Tak były zaciekawione i myślę, że wszystkie ich emocje i wszystkie pytania, cała ta ciekawość została zaspokojona właśnie dzięki naszemu tutaj pobytowi, dzięki panom życzliwości.
Dziękuję.
Wszystkie dzieci równo.
Dziękujemy. Do
Dziękujemy serdecznie za przybycie, że chcieli w tym dniu przyjść. No i życzymy wam samych szóstek.
Bardzo nam było miło. Tak, to już w pierwszej klasie chyba.